Proszę Państwa, powoli dobiega końca okres świątecznej nirwany, ale jej skutki będziemy jeszcze przez pewien czas odczuwali, nie wiemy jak długi, bo takim kulminacyjnym momentem świątecznej nirwany były oczywiście Sylwestry Marzeń. Jeden Sylwester Marzeń organizowała rządowa telewizja, a drugi Sylwester Marzeń organizowała wzorem lat ubiegłych telewizja nierządna, tylko chyba nie ta sama, bo Polsat, a nie TVN. Te Sylwestry Marzeń służą oczywiście do bawienia publiczności, tam gwiazdy się bawią, publiczność tańcuje i też się bawi, ale służą również do późniejszego wzajemnego okładania się sylwestrami, czyjś sylwester lepszy i tak dalej. No to tam wielkiego dramatyzmu w tym nie ma, bo to gwiazdeczki tam się spierają, która <laughs> mocniej świeci, która słabiej. W związku z tym nie budzi to aż takich konsekwencji nie rodzi. Natomiast tym razem było inaczej. Otóż w rządowej telewizji wystąpili jacyś murzyni, którzy, jak się okazało, dla gwoli podlizania się Sodomczykom i Żydom, bo to dwie takie kategorie strasznie oprymowane, prześladowane, założyli sobie na rękawy tęczowe opaski. No i to oczywiście zostało zauważone. Pryncypialnie skrytykowało to wielu telewidzów, bo to 8 milionów ludzi to widziało. No i również nie tylko telewidzowie, ale również politycy Solidarnej Polski skrytykowali telewizję, że co to rządową, że co to ma znaczyć, że tutaj tylnymi drzwiami wpuszcza Sodomczyków i podlizuje się. W rezultacie dzisiaj dobiegły takie skrzydlate wieści z czeluści rządowej telewizji, że telewizja rządowa zaczęła wojować z Solidarną Polską i za karę nie wpuści ich na antenę. No, okazuje się, że praktyka Rewolucyjna praktyka oczywiście wynikająca z rewolucyjnej teorii sformułowanej jeszcze dawno przez Gazetę Wyborczą, a polegającej na tym, że to jak się kogoś opisuje w gazecie albo pokaże w telewizji, to nie dlatego, że ma coś do powiedzenia, tylko w nagrodę się go pokazuje. Chyba że się go pokazuje jako szwarc charakter, a to wtedy nie, to wtedy za karę. Krótko mówiąc, nic tu nie jest normalne, wszystko jest za karę albo w nagrodę. No i za karę rządowa telewizja ma nie wpuszczać na antenę polityków Solidarnej Polski. No zobaczymy, jak to długo będzie obowiązywało, bo właśnie, proszę Państwa, Solidarna Polska, politycy Solidarnej Polski prowadzą z panem premierem Morawieckim rozmowy ostatniej szansy, żeby poparli projekt ustawy o Sądzie Najwyższym. Ten projekt ustawy, który został podyktowany, to znaczy tam rządowe media piszą, że został wynegocjowany przez pana ministra Szynkowskiego vel Sęka, ale my <laughs> wiemy swoje, że nie został wcale wynegocjowany, tylko podyktowany panu ministrowi Szynkowskiemu vel Sękowi. A dlaczego tak przypuszczamy? A dlatego, że zarówno pan minister Szynkowski vel Sęk, podobnie jak pan premier Morawiecki, podobnie jak rzecznik rządu pan Müller, powiedział, że lepiej by do tego projektu nie wprowadzać żadnych zbyt daleko idących modyfikacji, bo wtedy żadnych pieniędzy Polska z Unii Europejskiej nie dostanie. No widać, że ten projekt został podyktowany jako formuła bezwarunkowej kapitulacji ze strony polskiej. No i rozmowy ostatniej szansy prowadzone są w Kancelarii Prezesa Rady Ministrów. Namawiają się tam politycy Solidarnej Polski z panem premierem, jak pieniądze zarobić i wianuszka nie stracić, dlatego że chodzi tu o dwie rzeczy. O powierzenie spraw dyscyplinowania sędziów, to znaczy odpowiedzialności dyscyplinarnej sędziów niezawisłych Naczelnemu Sądowi Administracyjnemu, co wymagałoby zmiany konstytucji. No i druga rzecz, której z kolei pan prezydent chciałby uniknąć, mianowicie pan prezydent dzisiaj pojechał, czyli 4 stycznia pojechał do Rzymu na pogrzeb jego świątobliwości Benedykta XVI, no ale wróci jeszcze przed 11 stycznia, bo 11 stycznia pani kierowniczka Sejmu wyznaczyła termin procedowania nad tym projektem ustawy o Sądzie Najwyższym. No a pan prezydent nie chce go podpisać, jeżeli tam będzie zawarta możliwość testowania niezawisłości sędziowskiej. Przypomnę, testowanie niezawisłości sędziowskiej polega na tym, że jedni sędziowie mogliby podważać legalność innych sędziów, no a co pociągałoby za sobą <clears throat> podważanie również orzeczeń zapadłych z ich udziałem, więc wywołałoby to prawdziwy chaos w wymiarze sprawiedliwości. No ale co tam chaos, kiedy tu sędziowie <laughs> chcą testować się nawzajem. Ja, jeśli chodzi o mnie, to ja bym ich wszystkich wygonił na zbity łeb. Lepiej, żeby Polska nie miała żadnych sądów niż takie, no bo to i tak nic dobrego z tego nie wyniknie. A pan prezydent, który mianował 3000, podobno tak jak się pochwalił, tych sędziów, których legalność może być zakwestionowana, no nie chce się ośmieszyć i podpisać takiej ustawy. Proszę Państwa, stawką są oczywiście pieniądze z Funduszu Odbudowy. No i tutaj właśnie teraz sytuacja doznała nagłego wzrostu dramatyzmu. Jak wiemy, ustawa budżetowa została przyjęta przez Sejm, no ale jeszcze została skierowana do Senatu i w Senacie okazało się, że deficyt budżetowy, prawdziwy deficyt budżetowy to nie wynosi tam 70 parę miliardów, tylko 235 miliardów wynosi. No i tu w tej sytuacji oczywiście środki z Funduszu Odbudowy by okazały się nadzwyczaj przydatne. Pan premier Morawiecki prowadzi rozmowy z posłami Solidarnej Polski, 20 posłami Solidarnej Polski, dlatego że wolałby, gdyby ta ustawa została przyjęta przez większość rządową, to znaczy przez klub Zjednoczonej Prawicy. Wolałby uniknąć sytuacji takiej ostentacji, że ustawa została przyjęta przy sprzeciwie znacznej części posłów Zjednoczonej Prawicy, a z poparciem obozu zdrady i zaprzaństwa. W roku wyborczym to by było trochę ryzykowne, no ale myślę, że z takich samych powodów Zbigniew Ziobro i jego polityczni przyjaciele wcale nie będą chcieli pójść panu premierowi Morawieckiemu na rękę. Jeżeli chce pieniądze zarobić, to niech straci wianuszek na oczach całej Polski, a w ten sposób Solidarna Polska zachowa wianuszek, no i będzie nim potrząsała przed nosem suwerenów, wyborców, żeby na nią głosowali. Proszę Państwa, na tym nie koniec, bo tu nirwana nirwaną, ale zdarzył się cud. Gospodarczy cud się zdarzył. Nie mówię o deficycie budżetowym, bo ten to się w końcu wydało, jaki jest naprawdę 235 miliardów złotych. Natomiast chodzi o cud gospodarczy, jakiś zdarzył się na stacjach paliwowych. Otóż, proszę Państwa, od 1 stycznia Komisja Europejska nakazała nam, przykazała nam surowo zlikwidować tarczę tą inflacyjną, jeśli chodzi o paliwa, co oznacza rezygnację z 8% stawki VAT przy obrocie paliwami płynnymi i przywrócenie stawki 23%. No i taka operacja została dokonana. Ale co się okazało? Okazało się, że ceny paliw na stacjach Orlenu nawet nie drgnęły. No i tutaj pan premier Morawiecki wystąpił na konferencji prasowej, powiedział, że powinniśmy się radować i tak dalej, ale na tym świecie pełnym złości nigdy nie dość jest podejrzliwości. To też zaraz podejrzliwcy zaczęli lansować tezę, że to nie żaden cud gospodarczy, tylko dowód, że w poprzednich miesiącach PKN Orlen po prostu pompowało sobie marżę. Dzięki temu mogło utrzymać te same ceny przy dosyć zasadniczej zmianie stawki podatku VAT i akcyzy. No i teraz co to będzie? Tutaj pan prezes Obajtek w spór wchodzi z panem prezydentem Rafałem Trzaskowskim, ale to jeszcze drobiazg, bo pojawiły się również takie oznaki, że <clears throat> w sprawie sprzedaży rafinerii gdańskiej, to znaczy udziału w rafinerii gdańskiej przez PKN Orlen, firmie arabskiej Saudi Aramco, że nie zostały zawarte zabezpieczenia, które by uniemożliwiały odsprzedaż, późniejszą odsprzedaż tych udziałów przez Saudi Aramco na przykład zbrodniarzowi wojennemu Putinowi. I tutaj mamy spór zasadniczy między prezesem Obajtkiem i nieprzejednaną opozycją. Prezes Obajtek, rząd, to znaczy premier, pan minister Sasin twierdzą, że takie zabezpieczenia są, podczas kiedy nieprzejednana opozycja, nawet posiłkując się jakimiś dokumentami, twierdzi, że takich zabezpieczeń nie ma. No i w związku z tym sprawę tych akcji w rafinerii gdańskiej, tych udziałów w rafinerii gdańskiej ma zbadać pan prezes Najwyższej Izby Kontroli Marian Banaś. No, jak pan prezes Banaś zacznie badać sprawę, no to co do jednego można mieć pewność, że nie przesądzając tego, co tam wybada, że nie będzie wobec pana prezesa Obajtka ani wobec rządu pana premiera Morawieckiego stosował żadnej staroświeckiej rewerencji. No więc tutaj widzimy, że sprawa ma charakter rozwojowy, ale to nie jedyna sprawa ma charakter rozwojowy, ponieważ cud gospodarczy też może mieć charakter rozwojowy, jako że nieprzejednana opozycja próbuje zainteresować tą sprawą Urząd Kontroli Konkurencji i Ochrony Konkurencji i Konsumentów. No i tutaj pan prezes urzędu tu się trochę przeżywa potężny dysonans poznawczy, dlatego że no, z jednej strony jest człowiekiem pod władzą postawionym, no ale z <laughs> drugiej strony, jeśli by się okazało, że wykorzystując swoją monopolistyczną pozycję, zwłaszcza po fuzji Orlenu z Lotosem, Orlen pompował sobie przez wiele miesięcy marżę w zmowie z rządem na szkodę obywateli, no to byłby to skandal i gdyby pan prezes Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów tego nie zauważył, to za ten brak spostrzegawczości mógłby zostać skrytykowany. Widzicie Państwo, nirwana się kończy i zaczyna się bolesny powrót do rzeczywistości. Zobaczymy, co będzie 11 stycznia, kiedy to pani kierowniczka Sejmu wyznaczyła termin procedowania nad ustawą o Sądzie Najwyższym. No a tu jeszcze pan prezydent też swoje musi pokazać. No i zobaczymy, czy będzie się upierał przy swoich tam nie stał na nieubłaganym gruncie porządku konstytucyjnego i zasady niepodważalności nominacji sędziowskich, czy też ulegnie pod presją finansową, no bo jak widzimy 235 miliardów złotych deficytu budżetowego to nie żarty.